Cześć, hej, siemanko i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj powiem wam, dlaczego Supercell nie wprowadza żadnych nowych trybów, ani też Clan Warsów. No bo często piszecie czasami, że właśnie, że gra wam się nudzi, nie dochodzi nic nowego, żadnych nowych trybów, tylko postacie. No i ja wam powiem mniej więcej, dlaczego tak Supercell, dobra, <laughs> nie wiem, czy dobrze powiedziałem, dlaczego tak robi, a nie inaczej. Więc tak, zacznijmy od tego, że Supercell nie chce, żeby było jakby za dużo tych slotów. Na razie jest tylko solo, tutaj na przykład Gem Grab, Brawl Ball, Siege i Hot Zone, czyli aktualnie jest tylko 5. Chodzi tutaj głównie o to, że bo Supercell ma pomysły na nowe tryby, gracze też dają często nowe jakieś pomysły. Na przykład mogliby wprowadzić kolejny slot, gdzie byłby Takedown i Lone Star na zmianę. Ale im zależy też na tym, żeby matchmaking na tych wyższych pucharkach no nie trwał aż tak długo, bo jednak każdy dodatkowy slot na ten tryb to jest, no dłużej po prostu będzie się czekać w matchmakingu na tych wyższych pucharkach. No i to też jest właśnie taki główny powód, dlaczego nie dochodzą nowe tryby. No ale na niższych pucharkach na przykład to jest fajne, że dochodzą nowe tryby, macie też jakby więcej grać, ale też spójrzcie na to, że jakby te tryby dochodziły jakby częściej, no bo to po prostu gra by się też no znudziła, byłoby coś nowego, potem byłby jakiś no większy hype na tą grę przez może 3 tygodnie, a potem by się już to znudziło. No i to jest właśnie taki główny powód, dlaczego nie wprowadzają tych nowych trybów. Jednym jest właśnie, że szukałoby graczy dłużej, a drugi właśnie, no że to by się jakby też znudziło dość szybko. Tutaj nie oszukujmy się, dobra, ale teraz Clan Warsy. I też napiszcie swoje zdanie właśnie w komentarzach. No ale to jest moje takie główne zdanie, bo jednak pomysły mają, no zobaczcie, był tryb z duszkami, prezenciki były. Ale na przykład mogliby też wprowadzić to, na przykład, że do Siege'a na przykład by prezenciki dali. Siege, tu nie, Hasty z Siege'em, Banty, na przykład Banty, Siege i prezenciki, no to już by były 3 to. No też gracze na przykład, którzy mainują takiego Siege'a, to nie chcieliby, żeby na Siege'a musieli 3 dni czekać. Dobra, teraz powiem wam, dlaczego Clan Warsy, no nie ma po prostu Clan Warsów. To tutaj główny powód jest taki, że po prostu, no jakie oni mogliby dać nagrody za tego Clan Warsa, no. Dużo osób, bardzo dużo osób ma już wymaksowane konto. Na przykład kiedyś w Clash Royale, nawet ciągle w Clash Royale przykładowo, są te Clan Chesty, ale wiecie, tam jest o wiele ciężej wymaksować konto, dłużej się zbiera karty, no i to o wiele dłużej, a w Brawl Stars, no nie aż tak ciężko jest wymaksować konto, no i no te nagrody dla tych już trochę lepszych graczy w ogóle by się nie przydały. No nie wiem, mogliby dać jakieś skiny, no ale to, czy to miałoby większy sens?
Przykładowo robić 10 skinów za 10 poziomów Clan Chesta. Przykładowo czy za Clan Warsy jakiegoś skinu. No nie wiem, czy to miałoby aż taki sens. No i to jest właśnie moje zdanie. Napiszcie też, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach. To chyba byłoby w tym odcinku na tyle. No jeszcze nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji. No a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka!